Siemanko, z tej strony mój farmazoon ewc. Dzisiaj otwieramy blister, już go otwarłem, ale przerwało mi się nagrywanie po dwóch saszetkach. Były takie tutaj bazówki z nich. Tutaj z Nigerii, z Anglii. Tak. Taki przekrój bazówek i dwie karty. Fans Favorite Aleksander Keżakow z Rosji i Utility Player Fabio Coentrão z Portugalii. I limitka jest tutaj, jeszcze jej nie odwracaliśmy. Zostały nam dwie saszetki z Iniestą, jedna z Drogbą. Otwieramy drugą już z Drogbą, bo pierwsza saszetka to był Falcao, który dał Utility Playera, druga to był Drogba, który dał Fansa. Czy szczęście Drogby da następnego Fansa, czy nie? Nie dało nam Star Playera, mamy Sofami Figlau z Algierii, chyba go mam, ale nie jestem pewien. I mamy logo Portugalii. O, logo Portugalii. Pewnie będzie się podobać Sepkowi. Następnie chyba jest moją powtórką, ale nie jestem pewien. Montolivo, Anikew, Walker i Wybrzeże Kości Słoniowej. Otwieramy przedostatnią, czwartą saszetkę z Iniestą. Wysypujemy karty. I co mamy? No i znowu lipa. Want to Watch Lucas z Brazylii. Nie ma żadnych. O, fajną koszulkę ma. Tutaj zgahany Kevin Prince Boateng. Potem Carlos Pena, Marco Gonzalez i Paulinho. I ostatnia saszetka z Iniesta. Musi być coś fajnego. Dawno nie było nic fajnego. Może jakaś topka. Albo i coś lepszego. Dobra, nie kraczę. Wysypujemy. I start. Mamy eksperta. Diego Fornalin z Węgier. Potem mamy Olivera Grido, Lorenza El Arbisonda, Luisa Perme i Dante z Brazylii. On dzisiaj dobry przekrój Brazylijczyków, a kartą specjalną Limited Edition jest... Kto jest? Costa Migro z Grecji. Nie mam go jeszcze, zaraz sobie wsadzę folikę i w top loaderek. Polecam z Max Collection, nie z Max Collection, tylko z Cards Planet. Cards Planet i wkładamy mojego trzeciego top. Trzecią limitkę. Strzepujemy na dół. I tak ona się prezentuje. Była limitka dzisiaj. Utility, One to Watch Star Player, Expert Fans i godło Portugalii i przekrój bazówek. Mówił do Was farmazoon ewc. Pozdrawiam i cześć.